Witam Was, moi drodzy, na moim kanale o malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. To ja, Adam Razik, jeszcze chwilę włączę ostatni z moich reflektorków. Jak tam jest? Ok. Słuchajcie, maluję dzisiaj ten pejzażyk, te drzewa, które zacząłem, które zacząłem jakiś czas temu. Obraz olejny. Yy, bardzo taki fajny w tym, yy, kompozycyjnie. Mam nadzieję, że będzie z niego coś fajnego się z niego zrodzi, urodzi. Także zaczynamy. Yy, jeszcze, że to dobrze, okej. Będę nakładał, tak jak powiedziałem Wam, przy malowaniu takiego tego rodzaju obrazów, yy, róbcie to w ten sposób, że yy, krok po kroku nakładajcie farby yy, tak jak byście malowali, po prostu nie fragment i, i reszta, tylko po prostu malujcie. O, tutaj niektóre historie jeszcze mam takie yy, na tym obrazie, fragmenty, które nie są zupełnie jeszcze białe płótno, także mm, powinienem to zrobić za pierwszym, przy pierwszym posiedzeniu, przy pierwszym, yy, także już miałbym tę całą płaszczyznę obrazu jakoś tam, no po prostu puściłem trochę, trochę tak, widzicie, rysunek jeszcze nie jest sprecyzowany do końca, maluję po prostu od ogółu do szczegółu, tak powinno się malować obrazy, tak moim zdaniem, no wiadomo, każdy może inaczej do tego. Teraz jeszcze są takie, w tej fazie można jeszcze zrobić to dosyć tak laserunkowo, czyli tak po prostu <clears throat> bardzo taką warstwą półprzeźroczystą, czyli dużo, dużo terpentyny i oleju. Ja robię tak, jak powiedziałem, będę to przypominał Wam, żebyście znowu nie musieli gdzieś tam wracać do jakichś moich poprzednich nagrań, żeby, żeby tam mówić o pewnych rzeczach stałych, że tak powiem. I pewnie gdy już zaczniecie malować, dla tych, którzy to będą robić często, to czy będą po prostu to robić, będą malować, to, to będą to wiedzieć, że ja dodaję, chcę, żeby dosyć szybko mi to obraz wysechł, tym bardziej, że jest jeszcze taka aura, że, że to nie jest środek lata, że wtedy tam wszystko ładnie, szybko schnie, jest wysokie temperatury, tak dlatego teraz malując w takiej porze wczesno-wiosennej, czy tam jakoś, kurczę, pobrudziłem sobie farbę, ej, ten, ten pędzel, <clears throat> dlatego wtedy dodaję więcej, to znaczy przy mieszaniu, przy rozcięciu, na, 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 na palecie mam na takich podstawkach, tu mam całą paletę, że wam tak pokażę, tutaj dwa podstawki, na których mam olej z terpentyną. Trochę już przybrudzone jest tam, zawsze, zawsze ten, ten, ten pigment, te, te farby osiadają na dnie, natomiast ta warstwa tego oleju z terpentyną zawsze tak trzy, y, trzy części, na przykład, czy tam dwie części, no powiedzmy, dwie na, na, na pewno, dwie części terpentyny, jedną część oleju lnianego. <clears throat> W takich proporcjach. <clears throat> Żeby te, przepraszam, żeby te, żeby tego oleju było mniej niż terpentyny, żeby tam co najmniej dwukrotnie, to wtedy, wtedy to będzie w miarę... O. <clears throat> Tu od razu Próbuję sobie po prostu teraz, jak powiedziałem wam, obraz tego rodzaju to jest mm, zabawa, czy tam gra tego jasnego z ciemnym, dlatego tu od razu sobie próbuję ustalać pewne yy, kolory, walory tych, tego koloru. O, coś takiego. Yy, próbuję. To takie malowanie jest w ten sposób, że maluję, yy, nakładam o, parę maźnięć, tak, które mogę za, za zawsze, że tak powiem, yy, zmienić, ale próbuję, jak on, on wygląda w różnych tutaj, tych już położonych plamkach, jak mi ten, ten kolor tutaj siedzi, tak? I wtedy się decyduję na niego i dalej go kontynuuję, bądź też, bądź też go zmieniam. Tutaj też będą takie, widzicie, tutaj są jakieś takie sosny, te, te, te mm, pnie będą już nie tak jak w zwykłych, jak w, jak w moich poprzednich obrazach, że tam one są takie ciemne, bo tu jest, widzicie, słoneczny dzień, dużo będzie tutaj takiego światła, dużo takich y, fragmentów właśnie bardzo, y, bardzo świetlistych takich. Dlatego tutaj będę chciał, że tak powiem, mm, o, i co, ciągle próbuję, próbuję. Trochę wejdę w takie zielenie, zielenie, może jakieś takie oliwkowe, czyli to też nie mieszam, nie mam takiej farby oliwkowej, czyli będę mieszał jakieś, mm, o, tutaj mam taką troszeczkę jakiejś tam błękitu, troszeczkę do tego żółtej, troszeczkę czerwieni, jakiś karminu i tak, wiecie, zrobię, zrobię, o, jeszcze żółtej do tego dodam i w końcu taką oliwkę. Słuchajcie, paleta jest po to, żeby, żeby mieszać, żeby te farby mieszać, żeby próbować, jaki kolor, o, aż za bardzo taki jest brązowy nawet ten kolor, który teraz zrobiłem. I on będzie bardziej odpowiedni, odpowiedni tutaj do tych cieni, które, gdzie tutaj będą yy, w tych, o, bardzo fajnie będzie tutaj się sprawdza, sprawdzi się po prostu w tym, w tym miejscu obrazu. Może gdzieś też tutaj przy okazji założę sobie te płaszczyzny, że tak powiem, jeszcze tutaj, gdzie jest dziewicza, <laughs> dziewicze, dziewicze płótno, że tak powiem. Nie ma tam jeszcze, o. I znowu próbuję, jeszcze nie. To jest jeszcze bardziej brązowy niż ten, niż to, co, o co mi chodziło. Teraz znowu zrobiłem, jest zbyt, znowu zbyt, zbyt przesadziłem. Troszeczkę może bieli dodam. No i po prostu i próbuję, próbuję. No jeszcze to nie to. Czyli tutaj znowu gdzieś tam wykorzystam ten namieszany kolor, bo każde położenie, czy tam każde Na palecie próbowanie tam mieszania tych, tych farb to jest po prostu, już widzicie, na pędzlu mam trochę tej farby, tak? Teraz, żeby ją zmienić, to znowu muszę mieszać, mieszać, albo wytrzeć pędzel i znowu szukać dalej, albo zmienić pędzel, albo dodać tak, że jeżeli już tam czuję, że ten jest blisko tego koloru, który, który chcę uzyskać, no to dalej mieszam. Co prawda mi się będzie zwiększała jak gdyby ilość farby w tym kolorze na tym. Yy, tak bokiem rozcieram, tak będę, no będę już niedługo, chcę zrobić tak, żebyście widzieli, co ja tutaj mm, robię, żeby to nie było tylko takie opowiadanie. Natomiast zaraz zobaczycie, o co mi chodzi, że po prostu o, już mam znowu trochę, o, i tutaj mam teraz takiej oliwki, ale ona jest ciemna. No natomiast wiem, że, że będzie tutaj potrzebna taka, że tak powiem, yy, kontrastowa barwa. Nie zawsze, o, i ona będzie taka, ona będzie tą barwą mm, tych igieł, tych, tego drzew, yy, które będą w cieniu, tak? Także mogę śmiało sobie tym, tą zielenią tutaj gdzieś ten, yy, wypełnić ten, no, takie miejsca. I w ten sposób sobie, kurczę, mam przyzwyczajenie od tego, od, yy, już wcześniej mówiłem, od malowania akrylem. Du- dużo malowałem poprzednio i, i mam tutaj pędzel, ten słoik z, słoik z terpentyną, do którego wrzucam pędzle. Tak samo pędzle, jak nie używam już, chcę zrezygnować, zmienić farbę, zmienić kolor na palecie, no to ten nadmiar wycieram w szmatkę. W szmatkę i do terpentyny, żeby cały takiego pędzla, który ma tak tyle farby na jeszcze na sobie, to żeby nie moczyć od razu w terpentynie, bo po pierwsze go później będzie trudno bardzo domyć, bo taką ilość farby na mydle tam później my, myjąc pędzle, żeby to, z, że tak powiem, zniwelować, zmyć, to to dużo mydła zużyjemy i dużo czasu stracimy na to, także lepiej to wytrzeć yy, wcześniej zapobiegawczo w szmatkę, niż, niż to, yy, niż to, że tak powiem, zostawiać i zamoczy, ma, ma, zamoczyć w terpentynie i później mieć. Ok, żeby tam o pierdołach nie opowiadać. Teraz, teraz co zrobię? Tutaj mam fajny ten, ten ciemny taki kolor. To od razu spróbuję też zrobić, żeby, jak zobaczycie, maluję po prostu, maluję w różnych częściach teraz obrazu, żeby to wypełniać. O, może coś pójdę. Zawsze pamiętajcie, żeby ten kolor, żeby ten obraz nie był, yy, żeby to nie było surowe. Im tam więcej namieszacie tego koloru na, o, te ciemne walory tego, to będzie aż taki jakiś yy, granat, coś takiego. Tu namieszam jakiegoś błękitu.
Z... O, całkiem fajny to jest, przyjemny ten kolor. Ten taki, który będzie tutaj w cieniach. Tu jakieś są zielenie takie głębokie, ale już no i w sumie będzie w całości mi to fajnie tutaj się tak, że tak powiem, mm, tutaj fajnie się to układa i buduje. Ten, ten. Ok, teraz co zrobię? Teraz zrobię jeszcze tam, może wezmę cieńszy pędzel, ten jeszcze sobie odstawię, bo on mi jeszcze za chwilę będzie potrzebny. Wezmę sobie taki, taki szczeciniaczek, ale węższy. Taki, który mógłby robić też za jakiś taki, przy tego rodzaju formacie, no to mógłby robić za taki prawie że konturowy. No ale to nie będę konturem robił, tylko zrobię coś tam, o, ultramaryny namieszam takiego, żeby też zaznaczać, trochę mam, o, powinienem terpentyny tego medium mojego, tej, tego oleju z tym dodać, przepraszam, coś mi się... O, i tutaj te, te główne linie, które takie są, pod, mm, wyznaczają ten, te, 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 że tak powiem, łamią trochę tę kompozycję, no bo znowu, znowu, popatrzcie, jest charakterystyczne, charakterystyczne chyba dla mnie, że bardzo lubię ten poprzedni obraz, ten olejny, też same takie wertykalne historie, tutaj znowu się pojawiają, tutaj znowu będzie jakiś ten, zaraz go zbudujemy tutaj. Bawcie się tym, bawcie, żeby to kurczę, już znowu łapię, łapię, że tak powiem, coś, coś mi przeskoczyło, bo do, do tej pory dzisiaj jakiś taki miałem dzień niezbyt optymistyczny, znaczy, zawsze jest optymistyczny, pozytywny, ale jakiś taki byłem, chyba dlatego, że się nie wyspałem. I, i po prostu byłem jakiś taki, a tu już jak wystarczy po prostu za, ten zapach terpentyny, farby, tych, tego oleju, usiąść przy palecie i przy tym obrazku i, i już jestem w swoim świecie i już mogę tutaj działać i już mogę sobie tutaj fajne rzeczy o, robić. Po prostu polecam wam, to jest naprawdę coś wspaniałego, takie malowanie. Jeżeli jeszcze tego nie robiliście, to no wiadomo, no nie każdy tam potrafi, bo tam niektórzy powiedzą, e, fajnie ci mówić, bo masz talent, bo tu, bo potrafisz, bo to cię... Ja tam nie jestem antytalencie i w ogóle, także ja zachęcam, to nie jest w ogóle takie antytalencie, nie ma czegoś takiego jak, ja nie wiem, właśnie kiedyś też tak rozma- roz, rozmyślałem nad tym, czy to jest, co tak u mnie, do, czy to jest jednak talent jakiś, czy to jest jakiś właśnie przekazany, nie wiem, tam yy, przez yy, rodziców. Moja w sumie tak w rodzinie to, to nie ma, nie ma, znaczy był tam jakiś wujek, który grał na jakimś instrumencie, czy tam, ale takich yy, artystów w sensie, że ktoś tam malował, to, to nie ma. Wiem, że moja mama, to pamiętam jej rysunki, kiedy byłem małym dzieckiem, kiedy mi rysowała jakieś tam kogutki, jakieś tam zwierzątka, to wiem, że, że chyba po niej, bo ojciec to chyba zupełnie nie ma też takiego.
No ale to, to widzicie, to wcale nie jest powiedziane, że, że, że po prostu, też mówię, w pewnym momencie ym, decyzję jakąś tam podjąłem. Później całe życie pracowałem jednak y, gdzieś tam około tamtej branży, bo tam nie, nie robiłem tego, co, co właściwie najbardziej kocham, czy tego mal- nie malowałem. Znaczy malowałem tak sporadycznie, tak? Jakiś właśnie tu komuś coś na prezent, tu gdzieś y, tak okazjonalnie coś tam zrobiłem. Natomiast żeby te, tak jak teraz, kiedy to wszystko poznałem, ten fajny świat tego od sobie od, odświeżyłem i zacząłem, że tak powiem, w to wszedłem ponownie, no to odkryłem na, znowu. No trochę żałuję, że, znaczy, nie, nie, nie żałuję, no bo pewnie nie było, gdyby nie było tych wszystkich poprzednich etapów w moim życiu, to, to pewnie nie było, nie byłbym teraz w miejscu, w którym jestem znowu, ale to musiało tak się zdarzyć, że nie ma, nie, przypadek nie istnieje. Jeżeli uważacie, że istnieje, to ja się pozwolę z wami nie zgodzić. Uważam, że przypadków w życiu nie ma. Wszystko, co, co się nam w życiu wydarza, to wydarzy, to, to jest tam, nie twierdzę, że to jest zapisane, ale to jest, to jest wynikiem naszych myśli, bo co wcześniej myśleliśmy, po prostu takie, jak, jakie mamy życie teraz, no to jest wynikiem naszych poprzednich myśli, tak? Także to, jak znacie właśnie prawo przyciągania i, i te historie, po prostu no nie ma, nie ma niczego, nic się nie dzieje przypadkowo, nie ma przypadków w życiu. Wszystko sobie przyciągnie, przyciągnęliście. Czy to wam, wam w to trudno uwierzyć, czy nie, no to natomiast tak jest, no. To po prostu jest, y, ci, którzy to pojęli i potrafią z tym żyć, no to, to się cieszą życiem i radują i w ogóle żyją fajnie. Natomiast y, są tacy, którzy będą non stop żyli w tym przekonaniu, że nic i tak jeszcze niejednokrotnie nam to wmawiają, no bo nie, zawsze nam się do tego nie nadajesz, nie powinieneś prowadzić własnego biznesu, nie powinieneś robić tego, powinieneś pracować na etacie, powinieneś robić to, powinieneś to i tak dalej. I wszyscy nam nakładają jakieś takie ramy na nas, i, a my tak, no tak, no tak, no właściwie to tak, ja nie powinien, nie powinienem prowadzić biznesu, nie powinienem, powinienem pracować, no, muszę, muszę utrzymać rodzinę, no wiadomo, no, no trzeba, no ale yy, w tej cichej desperacji, jak ja to mówię, to po prostu, jak to gdzieś tam usłyszałem, żyje większość z nas, tam dziewięćdziesiąt procent czy więcej żyje w tej cichej desperacji i tak będziemy żyć i jeżeli niczego nie, nie zechcemy zmienić w naszym życiu, no to tak po prostu nam to życie upłynie na tym. Ja mówię na przykład tak swoim jakimś tam bliskim, jakimś znajomym i tak dalej, to mówię, jeżeli, bo, bo też, a bo ty mądry, tam jest kryzys, jeszcze mi ostatnio się z bratem ściąłem, po prostu wszystko, wszystko co y, on tam, nie, no bo kryzys, bo wszystko jakieś tam narzekania Co ja tutaj mam, potrzebuję to, potrzebuję to, ale co ja mogę, jak tu kryzys, tak, nie, jeszcze mogę tam stracić pracę w swoim tam tym yy, zakładzie pracy, czy tam. Jeżeli z takim podejściem będziemy do życia podchodzić, no to nigdy, no bo po prostu sobie to wmawiamy, takie jak nasze jakie myśli, jak nasze emocje, jak tym żyjemy i w przekonaniu, że nic nie potrafimy w swoim życiu zmienić, no to nie zmienimy, no. Ludzie po prostu, a najgorsze jest to, że, że po prostu yy, jeszcze to innym wmawiamy i innym, innych tym zarażamy, to taką, taką bezradnością i takim, takim, nie wiem jak to nazwać nawet, po prostu aż, aż nie, nie mogę, nie, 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 bo ja, ja też nie, i to, to wam też radzę, nie, nie krytykuję, nie chcę krytykować nikogo, natomiast mówię, zrób coś dla siebie, jeżeli nawet pracujesz na tym etacie, zrobisz to, co robisz w tym życiu, nie, nie, nie wierzysz w to, że tam możesz, nie musisz w to wierzyć, tak jak powiedziałem, ty nie musisz w to wierzyć, ale zrób, spróbuj. Nie musisz w ogóle tam y, się nastawiać, to jest nawet lepiej, że nie wierzysz i się nie nastawiasz na ten. Ale spróbuj, zrób to trzy tygodnie, zrób magnesem, zrób, y, ja ci to wyślę na przykład, jeżeli chcecie. Zrób, spróbujcie tak działać, spróbujcie tak żyć. Parę wskazówek wam udzielę. Jak to robić? Po prostu zobaczycie, co się dzieje. Nie, dopiero nabierasz wtedy jakiś taki podejścia do życia. Należałoby, dobra, będę tutaj malował, natomiast będę mówił, powiem wam jeszcze taką rzecz, bo już za chwilę pewnie znowu mi się taśma urwie, i że jeżeli nawet twierdzisz teraz, że nie chcesz, nie chcesz niczego, znaczy nie chcesz, no, nie wierzysz w to, że mógłbyś coś w życiu zmienić, czy yy, zmienić, to spróbuj w ten sposób, żeby, yy, żeby nawet jeżeli pracujesz na tym etacie, robisz to, co robisz, to zrób sobie tam, wygospodar, wygospodaruj pół godziny w swoim tym, w swoim ym, planie dnia i zrób te pół godziny, no dziesięć, dwadzieścia minut, poświęć na to, żeby sobie posiedzieć z samym sobą, zastanowić się nad tym, co byś chciała, tak właściwie to co ty potrafisz w życiu, co byś mogła dać ludziom takiego, co, co naprawdę umiesz i, i mogłabyś, czy mo, mogłabyś, czy mógłbyś yy, robić. Czy to byłoby jakiś biznes, czy jakaś twórczość, czy jakiś yy, właśnie w rodzaju twojej firmy, yy, sklep, może sklep internetowy, może jakaś tam działalność yy, inna, może no po prostu zastanów się i sobie zrób taki plan. Rób to swoje osiem godzin, tam dziesięć, ile tam pracujesz, ale codziennie sobie zaplanuj. I w tym tygodniu zrobię to, w tym yy, tam, no na przykład już sobie ustalę, co bym chciała. Zaplanuj sobie też to, co chcesz osiągnąć, tak? Te marzenia sobie ustal, te plany takie daleko Ja to mówię, zrób sobie taki plan, gdybyś chciała, miała dziesięć milionów na przykład dolarów i dziesięć lat życia. Już wiesz o tym, że za dziesięć lat umrzesz i, za dziesięć, i masz dziesięć, ale masz te, te środki na tym, co byś zrobiła, jakie kroki byś podjął, podjęła. I po prostu wtedy zupełnie ci się przestawiasz to, to myślenie, robisz tam dalej sobie to, ale już zaczynasz myśleć, myśleć o sobie, o swoim życiu, o swoich, o tym, jak zmienić tą pracę, jak, nie mówię od razu, tak, ale z czasem, kiedy będziesz już na to gotowa, kiedy już sobie wszystko zaplanujesz, kiedy już te, to życie sobie tam ustawisz w ten sposób, że tylko małymi kroczkami, to, to, to nie, nie da się tak zrobić. Na tym się przewracały firmy, nie? Jak na przykład zawsze lepiej mieć jednego, stu klientów drobnych i tak jak te przysłowiowe gwoździe widać tam, niż jeden wielki pal czy ten i on się wysypie, prze, przewróci, nie ma, zniknie, no i to jesteś, leżysz, tak? A jak masz stu klientów, stu kontrahentów, stu jakichś tam swoich współpracowników, to jeden się wysypie, dwóch, trzech, ale ty dalej funkcjonujesz, tak? Na tej samej zasadzie jest w życiu po prostu, że małymi kroczkami, po, po malutku, krok po kroku, a robisz jeszcze przy okazji sobie robisz to, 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 tym, to prawo przyciągania i ten magnes i on sobie sobie stosujesz i tam żyjesz tak jak, jak, mm, jak ci mógłbym poradzić, to wtedy, niezależnie od tego, co tam robisz swoje, to przyciągasz sobie do, do swojego życia niesamowite rzeczy. Także ja zachęcam, polecam. Słuchajcie, jeszcze poza tym, ten, już pomijając, zmieniając temat, weźcie mi tam, kurczę, piszcie, ten portret chciałem zrobić, obrazki, no. Przecież naprawdę zachęcam was, taki obraz, który ja tutaj wam chcę, oferuję, to, to kosztuje tysiące złotych, czy tam minimum pięćset, sześćset złotych, a ja to robię wam, kurczę, trochę ten kolor, to jest, ja, dobra, coś tam zmienimy. Yy, także zachęcam, piszcie do mnie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja tu zaraz będę znowu i już kontynuować będę ten, miałem jeszcze ten, ten błękit tego nieba tam w tle, ten, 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 ten drugi plan zrobić, no ale już pewnie nie